Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dzień przed wyjazdem, ponieważ jutro wieczorem właśnie wyjeżdżamy. Dlatego chcę mm, was zabrać ze sobą, bo podróż będzie dosyć długa i myślę, że dosyć ciekawa. Bo tak, jutro wieczorem jedziemy najpierw do Torunia, tam zostajemy na noc, idziemy też na stand-up. Mm, I na drugi dzień, w piątek, z samego rana wyjeżdżamy, jedziemy do Niemiec, też zostajemy tam na noc, a dopiero w sobotę jedziemy do miejsca docelowego, więc jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie razem ze mną. Wzięłam się za pakowanie i powiem wam, że trochę tonę w tych rzeczach. Tu wszędzie jest pełno i nie mam zielonego pojęcia, co ja mam ze sobą zabrać. Próbuję coś wyciągnąć z szafy, przymierzam, ale nic mi jakoś nie pasuje. Nie wiem kompletnie, co ja mam wziąć. Dobra, w końcu, praktycznie po całym dniu, bo mamy już prawie dwudziestą pierwszą, udało się wszystko spakować. E, jeszcze oczywiście miałam wyprawę po aptekach. E, jeszcze jutro rano muszę odebrać e, parę rzeczy. E, no, ale mamy tak dużą walizkę, małą, spakowane. Gdybym się postarała, gdybym chciała bardzo, zmieściłabym wszystko w tą dużą jedną, ale y, musi nam się tutaj zmieścić jeszcze alkohol, więc zostawiam to tak. Y, tu czekają moje wyprane buty. Y, tu mam torbę na dwa dni, na naszej dwójki spakowaną, bo nie będziemy brać tych wielkich walizek ze sobą przez dwa dni. Jeszcze troszkę się dosusza rzeczy i kończymy. Czyli tu mamy wszystko. Zabieram się za robienie moich paznokci, bo no jest dramat. Miałam to zrobić wczoraj, ale nie zdążyłam. Ale jeszcze najpierw pokażę Wam, co kupiłam dla Edyty. Pozabieram dla niej paczkę z kosmetykami i z małym prezentem, więc już Wam pokazuję. Zamówiłam dwie takie o szklaneczki. O, może tu będzie lepiej widać. Tak one wyglądają. Tu mam już jedną spakowaną i tutaj w tej paczce właśnie będzie ta jedna, yy, znaczy dwie yy, szklanki. Myślę, że fajne. One mają trzysta trzydzieści trzysta pięćdziesiąt mililitrów chyba, więc całkiem, całkiem spore, trochę większe niż zwykła szklanka. Myślę, że fajne, więc to będzie dla nich dla prezent. I tutaj mam pudełko właśnie z kosmetykami. Tu wyjęłam już pokazać Wam podkład z Eveline'a. Część rzeczy Edyta sobie sama wybrała, część takiej dorzuciłam ode mnie, żeby sobie właśnie potestowała. To, co ona chciała na pewno ode mnie, to ten krem z Eveline, korektor.
Yy, to też. Yy, o, ostrzy oczy. Taki, yy, taki serum yy, shot yy, z peptydowy właśnie z Evelina. Yy, I chciała jeszcze to pod oczy. Bodajże to jest, tak mi się wydaje, nie mam pewności. Yy, ja jej dobrałam jeszcze z Apis taki yy, Glow Booster odżywczy. Yy, tu jej dorzuciłam też pod, yy, korektor, nie podkład, korektor z Glam Shopu. Mgiełkę utrwalającą z Eveline. Tu z Eveline jeszcze taki podkład. Gąbeczka z Glam Shopu. Puder wykończeniowy, lekko rozświetlający też Glam Shop. Rozświetlacz, bo zawsze narzekam, że wszystkie podkłady są za jasne, więc rozświetlacz z Hean. Żel do brwi Eveline. No i to w sumie tyle, więc ja to tutaj pakuję, żeby jakoś mi się wszystko tu pomieściło i zabezpieczę to. Tu mam folię bąbelkową, papierki, więc mam nadzieję, że uda mi się dobrze to pozabezpieczać. Udało mi się zrobić paznokcie. Tak to o wygląda. Tu chyba mi się coś odgniotło, nie wiem co ja tu mam. No mniejsza. Żel z Claresy ze srebrną drobinką. O, tak to wygląda. Troszkę skróciłam. No, więc tak się prezentują. I witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj już się zbieramy, żeby w końcu wyjść z domu. Mamy już...
Ja już mam dosyć.
Nie widać walizki. Prawie spakowane. Ostatnie rzeczy. Się zbieramy, jedziemy do Torunia, bo wiesz co? Ja trochę głodna jestem.
No, pojedziemy coś zjeść. No, ale jeszcze nie wiem gdzie.
Ja też nie, bo nie wiem jak z czasem. Jeszcze do Żabki pamiętaj.
No, to chyba raczej grałem, bo ci nie wskoczy coś po drodze.
Dobra, to lecimy tak szybko. Do później.
Normalnie.
Powiedz mi, co tu się wydarzyło? Czemu ubierasz moją kurtkę?
Ty, ale zaraz, zmieściłem się.
No dla mnie jest za duża.
Czekaj, jeszcze pasek zapnę. Dlaczego jestem tutaj?
A czemu, a co, co ci się rozłazić będzie?
Czekaj, bo trzeba zamknąć kieszeń. Nara. Jak wygląda?
Pa!
Bosko, co? Aaaa! Ale jak ten stylowo strasznie.
No.
Dlaczego to się kameruje? Proszę mnie nie kamerować. No to co ci chciałeś, żebym ci wyczyścił? No to ci wyczyściłem, nie chciałaś ubrać, no to ja ubrałem, żeby sobie ją wyczyścić. Jest teraz czysta.
Witajcie, w Toruniu wstaliśmy. Właśnie byłam w Lidlu po zakupy. Chłopaki już są przy aucie, ja do nich zmierzam i będziemy ruszać w drogę. Właśnie dojechaliśmy na miejsce po, nie wiem, po dwunastu, po trzynastu godzinach. Jesteśmy u Edytki. Cześć. Powiedz, w jakiej miejscowości jesteśmy, bo ja nigdy nie pamiętam.
Bad Säckingen.
No właśnie, tam.
Nareszcie dotarli.
Wow, wow.
I mają pociągi i fontannę, nawet ciepłą wodę w domu.
Wow!
Idziemy zwiedzać nocą.
Tak, idziemy się przejść trochę i myślę, że już później wtedy rano się odezwę. I po kilku godzinach w końcu dotarliśmy do Włoch. Byliśmy właśnie na stacji i kupiliśmy fantę. Taką, o, jakie to jest? Limonata. Dawid, chcesz testować pierwszy?
No pokaż. Spróbuję. Boję się. Mam mieszane uczucia.
Co, niedobre?
Ale kwaśne. O Jezus, jakby kwasek cytrynowy pił.
O kurwa. Przepraszam. Ale dobra, Michał też chcesz?
A co to?
Coś bezalkoholowego.
Aż mnie szyja zabolała.
Dobre.
Dobra, nie?
Ale kwaśne mocno, nie?
Nie, aż tak. Nie.
A ja miałem, to ja chyba miałem.
Dobra.
Takie gardła wypalone chyba.
Ja chyba miałem ten kwaśny, najkwaśniejszy moment.
Ale zajebiste. Nie, no jest kwaśne, ale, ale dobre.
<laughs> Tak kurwa.
Ale ale tak, ale, ale ta kurwa.
Się kurwysyn. Ale jak?
Ale ta kurwa zwie, zwieńczyła, zwieńczyła to wszystko.
Czemu ty nagrywasz? O.
Coś jeszcze mamy do przes... Mamy, ale to teraz chcemy? Czy później?
Pringlesy?
No.
A to możemy teraz, co ty tam.
A nie wiem, czy to teraz jest dobry pomysł, bo jesteśmy jeszcze na autostradzie. Ale mamy Pringlesy ostre, e, serowe. Więc yy, nie wiem.
Ostry ser.
No dobra, spróbuję to otworzyć.
Nie, no, nie dają ostro, dają serem. Masz, smakuj.
Syrem?
Czemu zawsze ja jestem pierwszy?
Michał, masz.
A co to?
Pringles!
Hot cheese!
Dobre?
Koniec.
Ej, nawet ostro, coś tam pali. Ale słabo. Ten ser zabija większość. Kochanie, może lepsze.
Mm.
Szczypie lekko na języku.
Nie mogę wyciągnąć.
No.
Ale tak po chwili coraz mocniej. Ale tak. Fajnie, ej, fajne są, dobre są, bardzo są dobre.
Dobre. No.
Ale mało serowe.
Ale coś czuję, że po całej paczce brzuszek będzie bolał, nie?
Mhm.
No, to już czuć.
No, jakaś średnia. Nie czuć w ogóle tego sera.
To po... A, to po co ci ser ostry?
No nie. Nie, no czuć.
Nie, ale później samo ostre masz w buzi. Ale takie dobre ostre.
No.
dwadzieścia dwa kilometry masz jeszcze prosto.
Mm.
Dobrze, ale ja se...
O, na tym drugim trochę bardziej serowe, ale bardziej ostre. A pali. Michał, chcesz jeszcze?
Of course.
Uła! Uderzyłam się w puszeczkę. Ja chyba już nie chcę. A chcecie, to na razie tu stoją.
Dobrze.
Czy jeszcze coś mamy? Michał, mamy coś jeszcze, ale no... A ty już pijesz, dobra, to nieważne.
Jacka Danielsa kolej. <laughs> Testować
To wszystko.
Kole!
jedzenia.
Właśnie dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy już w apartamencie. Tak o, wygląda trochę ciemno, ale tu mamy salon, kuchnia, od razu razem, klima już chodzi. Tu jest balkon. W ogóle super, super miejscówka w ogóle tu na zdjęcia. Z balkon, no widok nie za specjalny, ale samo tutaj wygląda tak. Tutaj jest też jedna sypialnia. Michał sobie ją pierwszy w sumie wpadł, zarezerwował. Tu idąc dalej jest takie wejście do korytarza. Tu jest jedna kolejna sypialnia, taka druga toaletka. Tu jest łazienka. Taka o, nie za duża. I tutaj my sobie wzięliśmy ten pokój. Kto pierwszy, ten lepszy. I on wygląda tak. I tutaj też jest łazienka. To było mnie kawałek widać, łazienka. Tu mamy tak. Ręczniki są. I tu prysznic.
Nie no, alkoholizacji nie wolno na internety wrzucać.
On jako dziecko dostał zniżkę.
No jak to nie?
Ty, nie cwaniaku, bo ci parking wyłączę. <laughs> A kurwa! A teraz już macie.
Przyznaj się, co tu masz?
Coca-Colę.
A ty?
Ja mam Pepsi-Colę.
A ty?
Wódkę.
<laughs> Chociaż jeden.
On się, on się nie umie bawić. Widać, że on jest żonaty.
Co tam?
No to nagraj sobie.
Co tu mamy?
Nagraj sobie. Uuu, a.
I my już wróciliśmy do pokoju. W tym filmie to już wszystko. My idziemy spać, odpoczywamy i do następnego. Pa!